Pięć rzeczy z P R L, które dziś są warte tysiące. Jak masz rzecz z ostatniego miejsca, to jesteś bogaty. Numer pięć. Kultowe meblościanki. Kiedyś były w prawie każdym domu. Dziś niektóre modele odrestaurowane osiągają nawet kilka tysięcy złotych. To już nie tylko meble, ale ikony designu tamtej epoki, które wracają do mody w stylu vintage. Numer cztery. Zegarki płonie. Produkowane w Polsce w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych były dumą krajowej technologii. Dziś kolekcjonerzy płacą ogromne pieniądze za oryginalne egzemplarze. Ceny dochodzą nawet do kilkunastu tysięcy złotych. Numer trzy. Plakaty filmowe z P R L. Polska Szkoła Plakatu to fenomen na świecie. Oryginalne plakaty z tamtych lat, tworzone przez uznanych artystów, dziś osiągają zawrotne kwoty na aukcjach, nawet po kilka tysięcy za sztukę. Numer dwa. Motorynki Romet i Komary. Kiedyś marzenie dzieciaków i młodzieży, dziś perełki dla fanów motoryzacji retro. Odrestaurowane egzemplarze kosztują kilka tysięcy złotych, a niektóre nawet więcej niż nowy skuter. Numer jeden. Porcelana z Ćmielowa. Eleganckie serwisy obiadowe z P R L, które często kurzyły się w kredensach, dziś osiągają zawrotne ceny na aukcjach. Zwłaszcza unikatowe wzory i limitowane serie są warte ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych.